For all the times that you rain on my
No hej, cześć, siemano, ja jestem MeFiuu, witam was bardzo, bardzo serdecznie w naszym zwiastunie kanału. Jest to mój pierwszy film na moim kanale. Oczywiście chcę was zachęcić, żebyście zostawili łapkę w górę pod tym materiałem, żebym miał po prostu chęć do nagrywania. No i po prostu ten kanał będzie, no, gry, vlogi, tak, gry i vlogi. Mam tu już awatara zrobionego, czyli ja i taki MeFiuu, no. Mam tło, ale chcę jakieś nowe sobie zrobić. I dobra, przejdźmy już dalej. I oczywiście, jeśli chcecie zostać na dłużej na tym kanale, wiedzieć, co ja tu będę robił, musicie wejść na mój kanał. Link do mojego kanału macie w opisie. Po prostu wchodzicie, no i po prostu klikacie subskrybuj. Tak, subskrybuj. Subskrybuj. No i po prostu jak już zasubskrybujecie, możecie wejść tam już na wideo. Na razie to nie, no bo po prostu nie mam na razie wideo. No i chcę po prostu was zachęcić do zasubskrybowania. Oczywiście jestem teraz na drugim moim koncie i po prostu muszę to jakoś wam pokazać, żebyście to zasubskrybowali, bo oczywiście ja nie robię sobie multikont. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, to mnie zachęci i po prostu musicie mnie wspierać. Mam 5 subskrypcji, tak, 5, jak widzicie. No i życie. Dobra, mam nadzieję, że już zostawiliście tą subskrypcję, że zostawiliście łapkę w górę. Jeśli chcecie, żebym jeszcze z wami sobie pograł w gierki vlogi, nagrał, to zostawcie łapkę w górę. I dzięki za oglądanie. Cześć.
And I didn't wanna write a song.